Na Islandii generalnie, na której jest bardzo zimno, więc raczej ciężko się rozłożyć ze stolikiem i krzesełkami przed namiotem. Kluczem do sukcesu pola namiotowego jest świetnie przygotowana a, część socjalna, czyli pomieszczenie takie kuchenno-sanitarne, gdzie można usiąść, zjeść, przygotować sobie posiłek, podładować sprzęty. No i właśnie e, takim pomieszczeniem dysponuje pole Fossardalur Campsite. Polecam. Kemping rewelacyjny, a zwłaszcza wiatka jest naprawdę super.
No i tu są znowu chyba tablice z interioru, nie?
Miejscowość Djúpivogur i słynne jaja. Ale tu jest czas. Tam w oddali jedynkę widać. No, dzisiaj pogoda to nam nie dopisała na zwiedzanie tego miejsca, bo pada. A miejsce jest przepiękne. Zwłaszcza z tymi wodospadzikami lejącymi się. Tutaj wprost na czarną plażę.
No mamy dzisiaj tryb zwiedzania z samochodu. Seasiding, jak to się
Trochę się poświęciłem, bo tutaj jest zimno, mokro.
wyjeść tu zawsze.
A ta czarna plaża tu się zaczyna tak naprawdę i on się tu ciągnie, widzisz, tu na wprost.
Tak. To właśnie to już jest imponujące, właśnie się zastanawiam, jak my przez to przejedziemy.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
No ale weź tak się wycofaj, żeby to nie... Żeby nie zakłócało zdjęcia.
Ale patrz na nich. Ja pitole. A ten co robi?
Rolka jedzie.
Parking pełen.
Może tamtą...
Netto tu jest.
No, no to chyba żeśmy jechali tędy.
Umieść artykuł w strefie pakowania.
Może nie z tej strony było.
Laguna Lodowcowa, najbardziej malownicze miejsce na Islandii przy założeniu, że ma się pogodę.
Pontony są, tylko nikt nie pływa. Idziemy ścieżką, może nam się uda dotknąć czoło lodowca. A tak ona wygląda. I mamy tęczę. Może i pogoda będzie.
Wracamy, bo tutaj, że tak powiem, troszkę wieje. Nie wiem, czy to widać, ale tam co chwilę bryza z lodowca leci. Jak się wchodzi w tą bryzę, to jest się totalnie przemoczonym od razu. Haha, dotknąłem, dotknąłem, dotknąłem kawałka lodowca, dotknąłem. Patrz, tęcza. Ale powiem ci, miejsce jest tutaj niesamowite, po prostu niesamowite. Takie niekomercyjne trochę. Darmowy parking. Patrz, jak jest ogromne. O ja! Magda, to na dole to jest taki niewielki język lodowca tylko. A cały klucz jest do góry. Stąd widać.
Czekaj, to mamy.
Nie, coś pięknego. Popatrzcie w tym miejscu.
Nie da zobaczyć, nie?
To jest po prostu jeszcze ta zieleń tu na tej górce. No nie, nie, niesamowite to jest. Słuchajcie, wracamy na parking, a niesamowite jest to, że trzysta metrów za mną, e, stojąc na wzgórzu i patrząc na lodowiec, po prostu głowę urywa. Jest taki wiatr, że wytrzymać się nie da. Bryza jest no, potężna. Także jak będziecie się wybierać, to koniecznie coś przeciwdeszczowego, jakieś sztormiaki, buty takie, które się nie moczą. No generalnie przygotować się trzeba. No i ciepło ubrać przede wszystkim, bo tam jest deczko zimno. Islandia, cztery godziny i cztery pory roku wśród tych czterech godzin.
Ja to może zdjęcia będzie robić.
Kuchnia, pisze, kuchnia jest mała, ale czysta. Dwa niezależne budynki z toaletami, również czyste i zadbane.